Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek szóstego tygodnia wielkanocnego. Dzisiaj na przykład w Warszawie, tak, w Warszawie przypada wspomnienie błogosławionej Matki Czapskiej. To jest taka dość ciekawa postać, bo ona straciła wzrok tak w młodości i to odczytała jako takie wezwanie Boże właśnie do tego, żeby się zainteresować ludźmi podobnymi sobie, właśnie takimi, którzy mają problemy z widzeniem, niewidomymi. Tak, to ona właśnie założyła ośrodek w Laskach i tam właśnie opiekowała się niewidomymi przez jakiś czas. Tam razem z nią posługiwał tymże niewidomym taki ksiądz Stefan Wyszyński, tak. <laughs> Taki ksiądz Stefan Wyszyński, który później został prymasem Polski i kardynałem, też jest błogosławiony, razem z nią został ogłoszony błogosławionym przez papieża Franciszka. Ale tak sobie myślę, bo ostatnio właśnie wczoraj było o widzeniu. Jezus właśnie mówił, że możemy stracić go z oczu i wtedy trzeba sobie dać chwilę, trzeba pomału, cierpliwie poczekać, pomodlić się, podjąć właśnie działania w tym kierunku, żeby znowu zobaczyć Jezusa, żeby znowu go sobie postawić przed oczy. Właśnie tu warto sobie przypomnieć świętego Piotra chodzącego po wodzie, to ciągle ta scena wraca. Właśnie kiedy Piotr traci Jezusa z oczu, kiedy skupia się na wietrze, na falach, na ciemności, no to to wszystko go od razu wchłania, to wszystko się sypie od razu, prawda? No i Piotr robi bardzo mądrą rzecz, od razu woła do Jezusa, prawda? Od razu do Jezusa, od razu do Jezusa. I to mniej więcej to właśnie są wnioski z wczorajszej medytacji, z wczorajszej Ewangelii, że można stracić z oczu Jezusa, może się zdarzyć tak, że coś odwróci moją uwagę, ale kiedy tylko się zorientuję, że straciłem z oczu Jezusa, to po pierwsze powinienem znowu na nowo stawiać sobie go przed oczy. Tak jak mówi Księga Psalmów, zawsze sobie stawiam Pana przed oczy. No i właśnie okazuje się, że można być, że tak powiem, niewidomym cieleśnie, fizycznie, a tak naprawdę widzieć znacznie więcej niż wielu obdarzonych sokolim, że tak powiem, wzrokiem, prawda, że można z drugiej strony świetnie widzieć, mieć ostre spojrzenie w rozumieniu tego świata.
A zupełnie być ociemniałym, niewidomym, jeśli chodzi o sprawy duchowe właśnie. To jest to napięcie wielkie takie. I to napięcie trochę się pojawia też w dzisiejszej Ewangelii. Jezus kontynuuje ten temat właśnie i ta matka czapska i ci niewidomi i właśnie to napięcie między widzeniem fizycznym a widzeniem duchowym, to napięcie między sposobem patrzenia, widzenia rzeczywistości tego świata, a sposobem, w jaki patrzy, w jaki widzi Bóg. Właśnie to napięcie to jest temat, który gdzieś tam ostatnio w Ewangeliach krąży i dzisiaj też dochodzi do głosu. A dzisiejsza Ewangelia to dalszy ciąg wczorajszej. Właściwie to nawet dzisiejsza Ewangelia jest trochę na zakładkę z wczorajszą, bo końcówka wczorajszej to jest początek dzisiejszej. Dzisiejszy fragment no właśnie jest z 16 rozdziału Jana, wiersze 20 do 23a. Nie, 23a. Jezus powiedział do swoich uczniów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Właśnie zobaczcie, że dzisiejsza Ewangelia właśnie rozpoczyna się od tego napięcia, że mówi Jezus do swoich uczniów, wy się będziecie smucić, a w tym samym czasie świat będzie imprezował, prawda? Że okazuje się, że jeżeli ja rzeczywiście poddam się procesowi nawrócenia, czyli temu, po co Jezus w ogóle przyszedł na świat, nie? Że zobaczcie, że od początku Jezus łączy silnie swoją działalność, zbawienie właśnie z procesem nawrócenia. My myślimy, że zbawienie to jest jakieś jednorazowe wydarzenie, że coś się musi dokonać, zdarzyć, zadziać, prawda? Natomiast okazuje się, że zbawienie no, na tym polega, że Jezus nam otworzył drogę do nawrócenia, do wewnętrznej przemiany, właśnie takiej przemiany, żeby to doprowadziło mnie do synchronizowania z Bogiem, z Nim samym, z Jezusem, że Bóg w Jezusie przychodzi, staje się Bogiem z nami, jest z nami, towarzyszy nam w swoim człowieczeństwie. Żywy Bóg jest z każdym z nas właśnie dokładnie po to, żeby pomóc nam tak iść przez rzeczywistość, przez naszą codzienność, W taki sposób uczyć nas, w taki sposób patrzeć, przeżywać, rozumieć wszystko, żeby nas to tak przemieniało wewnętrznie, żebyśmy byli coraz bardziej zsynchronizowani wewnętrznie z Jezusem, a będąc zsynchronizowani wewnętrznie z Jezusem, byli zsynchronizowani z Bogiem całym, prawda? I żebyśmy coraz bardziej myśleli, czuli, pragnęli, widzieli wszystko tak, jak właśnie myśli, czuje, przeżywa, widzi, pragnie Bóg. Żeby właśnie była taka jedność wewnętrzna między nami a Bogiem i wtedy wszystko będzie dla nas coraz bardziej jasne, tak jak ta dzisiejsza Ewangelia się właśnie kończy tym stwierdzeniem Jezusa, że wtedy już o nic nie będziecie pytać, bo wszystko stanie się jasne. Dla nas kupę rzeczy jest niejasnych właśnie dlatego, że utraciliśmy tą wewnętrzną synchronizację z Bogiem, że daliśmy się zsynchronizować ze złym duchem, z wężem. Synchronizowaliśmy się z tym światem, a przecież właśnie cel człowieka jest w tym, że człowiek miał być wyprowadzony z tego świata ku Bogu. Właśnie ciągle się pojawia no ten cel człowieka, nie? Wyprowadzanie człowieka z tego świata, z prochu ziemi, z nicości, z tego co najniższe, wyprowadzanie człowieka cierpliwie ku samemu Bogu. Właśnie to, co mówi Pismo Święte, że Bóg wyróżnił to, co nie jest, by zawstydzić to, co jest. Prawda? Wyróżnił to, co nie jest, że właśnie ja jestem tym, który nie jest, prawda? Mnie nie było, byłem nicością, prochem, prawda? I teraz Bóg swoją miłością wydźwignął mnie z prochu, z nicości i zaprasza mnie do drogi, do drogi ku Niemu samemu, prawda? I właśnie chce pociągać mnie swoją miłością, żebym ja szedł wpatrzony w Jego miłość, miłość, która jest w spojrzeniu Boga na mnie, w Jego słowie skierowanym do mnie, w Jego oddechu, we wszystkim, co dla mnie czyni, żebym ja uchwycił się tej miłości, prawdę tej miłości, prawda, i szedł w tą miłość, dał się ciągnąć coraz głębiej w tą miłość, tą miłość, która zechciała być moją. Właśnie zobaczcie, że podobnie też jest w naszych wzajemnych relacjach międzyludzkich, że wszystko polega na tym, żebym ja się dał zaprosić do relacji, żebym ja się dał zaprosić do tego, żeby iść coraz głębiej w miłość, która przyszła do mojego życia i która mnie właśnie zaprasza do tego, żebyśmy zaprasza właśnie do zbudowania takiej relacji, nie? Do odkrywania, do poznawania siebie nawzajem. Właśnie różnica między naszymi relacjami wzajemnymi, międzyludzkimi, a naszą relacją z Bogiem jest taka, że Bóg zna nas do końca To my poznajemy Jego, jakby On nie ma takiej potrzeby, żeby nas poznawać, bo zna nas do końca i właśnie dlatego Jego miłość jest nie do cofnięcia, bo On zna mnie do końca, przenika moje serce, nerki, wszystko, jak mówi Pismo Święte, i właśnie takiego chce kochać. I to Bóg pokazał w Jezusie, że On do końca nas zna, poznał nas do samego końca. Właśnie w krzyżu, w męce, w cierpieniu do samego końca doświadczył nas, doświadczył, Bóg doświadczył nas w Chrystusie, jacy my jesteśmy naprawdę. Poznał nas namacalnie, doświadczalnie, kim my jesteśmy, prawda? Co to znaczy, że jesteśmy grzesznikami, że jesteśmy, prawda, złoczyńcami. Doświadczył całego bólu, cierpienia, wszystkich ran, jakie jesteśmy w stanie zadać, całego naszego złoczynienia. Właśnie poznał nas dogłębnie, do końca nas poznał. I pokazał na krzyżu, że właśnie takich potrafi nas kochać, chce nas kochać. Jego miłość jest nie do złamania właśnie dlatego, że On zna nas do samego końca i że właśnie takich chce kochać. I właśnie w ten sposób przegrał oskarżyciel, nie? Bo jakby to powiedzieć, diabeł jakby postrzegał swoją szansę właśnie w tym, że zaskoczy Boga tym, jacy my jesteśmy źli. Sprowokuje nas do tego, żeby wydobyć z nas wszystko, co najgorsze, i żeby Bóg tak się zaskoczył tym, do jakiego zła jesteśmy zdolni, żeby się wycofał z miłości do nas i dał sobie z nami spokój. I diabeł przegrał, bo okazuje się, że sprowokował nas, żebyśmy wydobyli z siebie całą głębię naszej złości. I okazuje się, że Bóg wcale tą głębią nie był zaskoczony, tylko wręcz przeciwnie, wskazywał, Jezus zmartwychwstały uparcie wskazywał uczniów, że jakby Bóg ustami proroków w Piśmie Świętym, w prawie, w Torze, w psalmach, w pismach, że to Bóg to wszystko mówił, że On sobie zdaje sprawę, z kim ma do czynienia i co go spotka, jak do nas przyjdzie, że On nie jest tym zaskoczony i że właśnie takich nas kocha. I w ten sposób przegrał diabeł, bo diabeł już nie ma żadnych argumentów, nie ma nic, prawda, co mógłby wyciągnąć, bo wyciągnął z nas już wszystko, prawda? I okazało się, że takich nas kocha Jezus, prawda? Tylko teraz rzecz jest w tym, że to zobaczyć. Rzecz jest w tym, żeśmy my po naszej stronie teraz, że tak powiem, jest piłka, że teraz jest nasz ruch, nie? Że Bóg w Chrystusie pokazał już wszystko, my pokazaliśmy, na co nas stać. Bóg w Chrystusie pokazał, że On nie jest zaskoczony, że On zdawał sobie sprawę, z kim ma do czynienia i że właśnie takich nas kocha i teraz jest nasz ruch, prawda? Czy my to dostrzeżemy, czy my to przeżujemy, przetrawimy, czy właśnie my damy się zaskoczyć tą miłością i pociągnąć tą miłością.
Pociągnąć tą miłością w taki sposób, że ta miłość miała szansę nas przemieniać, prawda? Przemieniać wewnętrznie. I owocem tej przemiany będzie to właśnie to, co pobrzmiewa w dzisiejszej Ewangelii, że nasze widzenie rzeczywistości się zmieni tak głęboko, że w zasadzie będziemy postrzegać rzeczywistość dokładnie odwrotnie niż postrzega ten świat. I zobaczcie, że rzeczywiście tak jest. Że rzeczywiście tak jest, że jeżeli człowiek się faktycznie poddaje głęboko procesowi nawrócenia, przemiany wewnętrznej, przemiany serca, przemiany, to wszystko się przewartościowuje. To wszystko się przewartościowuje i to ja nieraz miałem z tym do czynienia właśnie z ludźmi, którzy cierpliwie podążali drogą nawrócenia i na tej drodze, prawda, wielokrotnie ze zdumieniem mówili: proszę księdza, teraz do mnie dociera. Teraz widzę, ku czemu ja się kierowałem, za czym ja goniłem. Przecież to absurd, że ja za takimi rzeczami goniłem. Człowiek trafiał do mnie absolutnie zawinięty na jakichś tam tematach, że to w ogóle to absolutnie jest sedno sprawy, to w ogóle to trzeba za tym gonić, gnać i w ogóle. A po jakimś tam czasie cierpliwej pracy, cierpliwej modlitwy człowiek stał, <laughs> księdza, teraz widzę, mówię, jaki to był absurd, za czym ja goniłem, za czym ja pędziłem, teraz widzę, że są w ogóle zupełnie inne wartości, nie? Zupełnie inne wartości. I właśnie tak naprawdę dokładnie o to chodzi złemu duchowi, żeby nas obrócić o 180 stopni, coś jak żona Lota, nie? Że zamiast iść w kierunku ratunku, zamiast iść w góry razem z Lotem, to ona jest zwrócona ku ginącej, prawda, Sodomie, Gomorze, bo tam było fajnie, bo tam była niekończąca się impreza, niekończące się sycenie właśnie emocji, namiętności, zmysłów właśnie i tu patrzy świat. Świat nie jest skupiony na Bogu, świat jest skupiony na sobie, na syceniu siebie właśnie na takim bardzo płytkim poziomie. Świat jest niezdolny do widzenia całej głębi. Świat patrzy bardzo płytko. To jest to, co się stało z Ewą, to, co Biblia opisuje na temat Ewy, prawda, że Ewa dała się oderwać od zapatrzenia i zasłuchania w Boga i to zasłuchanie się, ta dyskusja z wężem doprowadzają do totalnego skupienia się na sobie. I to skupienie się na sobie doprowadziło Ewę właśnie do takiego myślenia, jak ja to mam źle, jak mi to jest źle. Właśnie to jest taki przy okazji taki wyznacznik, że jeżeli żyjesz w takim właśnie przekonaniu, jak to mi jest źle, jak to właśnie wszyscy są przeciwko mnie, jak to wszędzie wszyscy są źli, to znaczy, że dajesz skupić się na sobie. Jeżeli masz takie wrażenie, że jesteś ofiarą wszystkich, nie? Wszyscy mają cię za nikogo, nikt ciebie nie rozumie, wszyscy cię prześladują, prawda? Świat cały jest w ogóle zły i przeciwko tobie i ty tak strasznie cierpisz i nikt cię nie rozumie, to właśnie, że to się stało zbytnie skupienia się na sobie i to zawsze człowieka gubi.
Zawsze człowieka gubi, zawsze człowiek staje się otwarty na to, żeby mu podrzucić właśnie fałszywą pociechę, nie? Fałszywą pociechę. I to jest właśnie to, w czym tonie świat. Nie? Że świat tak naprawdę tonie w usilnych próbach zagłuszenia w sobie pustki, świadomości pustki. Nie? I świat myśli, że tą pustkę zagłuszy, jeżeli właśnie utonie w niekończącym się syceniu zmysłów, namiętności, emocji, w szukaniu właśnie coraz to, prawda, mocniejszych, że tak powiem, wrażeń, przeżyć i zobaczy, że rzeczywiście temu nie ma końca, nie ma granic, w szukaniu właśnie coraz silniejszych bodźców, prawda, w coraz silniejszych bodźców emocjonalnych, namiętnych, zmysłowych, prawda, że tu nie ma końca, prawda, dlatego, że to jest podążanie w dokładnie odwrotnym kierunku, w kierunku namnażania pustki w sobie. Właśnie Ewa dała się w tym kierunku sprowokować, nie? Że zaczęła sięgać po to, co miłe z wyglądu i smaczne. Co samo w sobie jest okej, że na przykład lubię smaczne potrawy. Tylko kłopot jest wtedy, kiedy zrobię z tego cel życia. No i właśnie później to jest tak, że to, co dla świata jest super imprezą, prawda, no to w rozumieniu uczniów Jezusa, no to jest dokładnie odwrotnym kierunkiem, prawda, dokładnie odwrotnym kierunkiem. I właśnie dlatego uczniowie Jezusa często są niezrozumiani przez ten świat, bo próbują podążać w dokładnie odwrotnym kierunku niż ten świat. I dlatego ten świat nie rozumie, dlatego ten świat często traktuje uczniów Jezusa jako zagrożenie, zagrożenie, które trzeba się pozbyć, no bo to nam mąci pozorny spokój niekończącego się imprezowania, prawda? Niekończącej się imprezy. Niekończącej się imprezy. To nam mąci pozorny spokój, nie? Bo jest grupa ludzi, którzy pokazują, że możliwy jest kierunek odwrotny. Kierunek odwrotny, co nie znaczy, że podążanie za Chrystusem w kierunku, który wskazuje Chrystus, musi być związane tylko ze smutkiem, z cierpieniem, z rezygnacją, z odmawianiem sobie wszystkiego. To jest też nieprawda. To jest też nieprawda. To po prostu polega na wewnętrznej przemianie, przemianie tak, tak głębokiej, że w moich oczach, że przede mną otwierają się perspektywy, których istnienia do tej pory w ogóle nie podejrzewałem. Otwierają się przed moimi oczami cele i propozycje, które przekraczają wszystko, co mi się do tej pory wydawało. Ja zaczynam całym sercem pragnąć właśnie tych perspektyw, właśnie tych celów, które zachwycają mnie o wiele głębiej, o wiele bardziej niż wszystko, co do tej pory miał do zaproponowania świat.
Właśnie władza tego świata nad nami to się zasadza właśnie na tym, że najpierw tak jak Ewę oderwać mnie od zapatrzenia się w Boga, w Jego spojrzenie, w Jego serce, w Jego propozycje, zaproszenia, w perspektywy, które On mi przedstawia, i skupić mnie bardzo wąsko tylko na doraźności, na tymczasowości, na sobie, żebym ja widział wszystko bardzo płytko i nie widział właśnie, że są perspektywy większe, głębsze, wspanialsze, potężniejsze niż to, co próbuje mnie zachwycić ten świat. Nie? Że ukryć na przykład przed jakąś tam prymitywną cywilizacją, ukryć prawdziwą wartość dóbr złożonych w ziemi, na której mieszkają, i kupić tą ziemię za garść, prawda, szklanych paciorków, które ładnie błyskają. Nie? Że uczciwe byłoby siąść z takimi ludźmi i pogadać z nimi, i powiedzieć im, właśnie doprowadzić ich do odkrycia, do zrozumienia, czym są dobra naturalne ukryte właśnie w ziemi, na której mieszkają, co z nimi można zrobić i teraz właśnie z nimi uczciwie negocjować, no, odkupienie od nich tego wszystkiego za jakąś uczciwą cenę, prawda, względnie nauczyć ich z tego korzystać. I to jest uczciwe, prawda? Natomiast nieuczciwe jest właśnie wykorzystać niewiedzę, nieświadomość człowieka, albo w ogóle wręcz doprowadzić go do niewiedzy, do nieświadomości. Widzicie, jeszcze pamiętam takie czasy, kiedy żyliśmy w tak zwanej Polsce komunistycznej, kiedy rządzący Polską bardzo dbali, żeby nie docierały do nas żadne informacje z tak zwanego Zachodu, a jeśli już, to oficjalne informacje pokazywały ten tak zwany Zachód jako zgniły, jako dekadencki, jako w ogóle siedlisko wszelkiego zła i że dlatego my musimy tutaj, prawda, w tej Polsce komunistycznej żyć, bo tu jest najlepiej, prawda? Tymczasem ci, którym udało się gdzieś tam na zachód wyrwać, to przywozili informacje zupełnie inne, a to nie było takie proste wyjechać za granicę. Właśnie dlatego, żebyśmy się nie dowiedzieli, że może być inaczej. Jeżeli człowiek nie wie, że może być inaczej, no to się poddaje temu, jak jest. Temu, jak jest. I to jest właśnie metoda tego świata, żebyś ty, broń Boże, nie dowiedział się, że może być inaczej. Właśnie dlatego uczniowie Jezusa są tak bardzo prześladowani, bo oni są świadectwem, że może być inaczej. Oni żyją wpatrzeni w coś innego. Nie? Zobaczcie, co Jezus dzisiaj mówi, że smutek was przemieni się w radość, w radość, której nikt nie zdoła wam odebrać. Właśnie w tą radość, radość wpatrywania się w oblicze Jezusa, odkrywania tego, że to oblicze jest zawsze zwrócone ku mnie. To, co Jezus mówi, zobaczę was i wasze serce się rozraduje. To jest bardzo ciekawe stwierdzenie, że Jezus jakby odwraca to, co do tej pory mówił. Że mówi, jeszcze chwila nie będziecie mnie widzieć, jeszcze chwila mnie ujrzycie. I teraz mówi, jakiego mnie ujrzycie? Wpatrzonego w was. Zobaczę was i wtedy waszej radości już nikt nie odbierze.
Nie? Że my odkryjemy Boga wpatrzonego w nas z miłością. Właśnie tu znowu święty Piotr, tym razem scena na dziedzińcu arcykapłana, prawda? Na dziedzińcu arcykapłana. Piotr upadły, zszargany, prawda? Świadomy swojej zdrady, ratunek gdzie znajduje? Właśnie w tym, że Jezus spojrzał na niego. Spojrzał na niego z taką miłością, że aż Piotr się rozpłakał. Właśnie zderzenie tego, jaki jestem małostkowy, jak łatwo mnie zastraszyć, jak łatwo mnie zwieść, prawda? Prawda, jak łatwo mnie doprowadzić do tego, że poświęcam Jezusa w imię ocalenia czegoś na tym świecie. Zobaczcie, jak głęboko jest w nas wryte właśnie to przekonanie, że najlepsze, co możemy mieć, to to, co na tym świecie. I to do głosu dochodzi w Piotrze, nie? Że chce ocalić coś na tym świecie za cenę przysięgania się, że w ogóle z Jezusem nie ma nic wspólnego. I Pan patrzy na Jezusa, przepraszam, Pan patrzy na Piotra i w tym spojrzeniu Piotr znajduje odpowiedź na swoją małostkowość. Odkrywa Boga wpatrzonego w siebie z miłością, Boga poranionego, pobitego, zdradzonego, Boga, którego ja zdradziłem, nie? A który jest wpatrzony we mnie z miłością, prawda? Spojrzenie Jezusa właśnie, radość, której nikt nie zdoła mi odebrać. W szczególności radość, której nie zdoła mi odebrać nawet doświadczenie mojej słabości, nieporadności, bezsilności, właśnie mojej małostkowości. Że w tym spojrzeniu Pana wpatrzonego we mnie znajduję odpowiedź na wszystko, na to, co robi ze mną świat, na to, co myśli o mnie świat, co myślą o mnie ludzie, na to, co myślę o sobie sam, na to, do czego próbują mnie przekonać moje słabości, moje nieporadności. Właśnie to, co też, do czego doszedł święty Paweł, właśnie to jest tak naprawdę ostateczne nawrócenie świętego Pawła, kiedy jest złamany tym doświadczeniem swojej słabości, tego cienia, wobec którego jest bezradny, jest gotowy zrezygnować ze wszystkiego, prawda? I Jezus mówi właśnie, wystarczy ci mojej łaski. Właśnie to nieodwrócone spojrzenie Pana ode mnie, nie? Że w Jezusie odkrywamy, że Bóg nigdy nie odwrócił ze wstrętem ode mnie swojego wzroku, nigdy nie przestał patrzeć na mnie z miłością i właśnie w tym spojrzeniu Pana odczytuję, że te wszystkie propozycje, zaproszenia, które On ma dla mnie, cały czas są aktualne, że co prawda dałem się zwieść błyskotkom tego świata, dałem się zastraszyć, czy co tam, prawda, Ale Pan nie zrezygnował ze mnie, nie odwrócił ode mnie swego oblicza, nie odwrócił ode mnie swego wzroku i nie wycofał żadnych propozycji, żadnych zaproszeń i że to wszystko jest aktualne i to wszystko przekonuje mnie, że coraz większą wartością jest Pan i to, co widzę w Jego oczach. I już przestaję pytać, dlaczego, bo już wszystko inne przestaje być ważne w tym spojrzeniu, w tej miłości, wszystko się wyjaśnia, o co tak naprawdę chodzi. Chodzi o to, że jest ktoś, kto mnie kocha, kocha miłością nieutracalną. I chodzi o to, żebym ja coraz bardziej był tą miłością zachwycony, coraz bardziej jej chciał. I to będzie mnie uspokajać właśnie. To będzie mnie uspokajać, wtedy stanę się niezwyciężony, kiedy właśnie coraz bardziej będę chciał właśnie tej miłości, kiedy ta miłość będzie dla mnie coraz bardziej na pierwszym miejscu, coraz bardziej. I tak się będę rodził, rodził do nowego życia, rodził do radości samego Boga. Tak się będę rodził, kiedy ta miłość, która przyszła do mojego życia, będzie się dla mnie coraz większą wartością. W moich oczach coraz ważniejsza, coraz większą wartością. Że widzicie, tutaj dotykamy takiego tematu, to można by pociągnąć, ale to już tak, to jest dosyć prosty temat, już samemu można w to wejść, że to na przykład można wszystko ugryźć od takiej strony hierarchii wartości po prostu. Że jeżeli ja mam wadliwą hierarchię wartości, to można mnie zwieść, można mnie zastraszyć, można mnie zniewolić, można mnie pociągnąć jak na smyczy. Natomiast jeżeli na szczycie mojej hierarchii wartości jest miłość Pana, którą widzę w Jego spojrzeniu, miłość, która przyszła do mojego życia i która kocha mnie właśnie takiego i z takiego nie rezygnuje, to stanę się coraz bardziej nie do złamania. Bo czym mnie zastraszyć? Bo co? Bo zobaczcie, że my generalnie to się boimy straty, nie? Dlaczego jak przychodzi coś trudnego, to się smucimy, martwimy, bo boimy się, że coś na tym stracimy. Dopiero jak widzimy, że zyskaliśmy, nie? Że tak, to prawda, bolało mnie, czułam ucisk i w ogóle, ale ostatecznie zyskałam, bo urodziłam dziecko, no to się pojawia radość, nie? No my tacy jesteśmy, nie? Że boimy się straty na przykład, nie? Boję się, że coś na tym wszystkim stracę, że mi będzie trudno, ciężko i w ogóle. Dopiero kiedy doświadczam, że jednak zyskałem, jednak zyskałem, to się cieszę. No i teraz Pan mówi, co? Że chodzi o to, żebym odkrył, że zyskałem Jego miłość i nic i nikt nie jest w stanie mnie tej miłości pozbawić. Nie jestem w stanie jej stracić. Prawda? I żebym tu się zapatrzył, to było dla mnie coraz ważniejsze. Miłość, którą mam, Miłość, którą mam i która mnie nie chce, nie porzuci, nie zostawi, prawda, której nie stracę, żeby ona była dla mnie coraz ważniejsza, ta miłość, to wtedy będę coraz bardziej spokojny, coraz trudniej będzie mnie złamać, coraz trudniej będzie mi odebrać radość, nie? Bo mam coś, czego nikt mi nie może zabrać, nie? Natomiast dopóki jakieś inne tam wartości będą dla mnie ważniejsze, ciekawsze, no to będę niespokojny, bo to wszystko inne to idzie mi zabrać, wszystko inne przemija, wszystko inne idzie stracić. Nie? I tu się pojawia lęk, niepokój, prawda, smutek. I tu łatwo mnie zniewolić. Natomiast jak na pierwszym miejscu jest miłość, miłość, której nie da się stracić, to jestem spokojny. To czym mnie złamać, czym mnie zastraszyć? Właśnie o to chodzi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.